Jakby się pan przedstawił i zapowiedział tutaj jakąś, w sensie, którą książkę by pan polecił tu? Tak.
Dzień dobry, Wojciech Trojanowski, Wydawnictwo Wojtkowe. Którą książkę bym polecił? Proszę pana, to jest pewien problem, ponieważ poleciłbym większość tych książek, natomiast chyba od nowości byśmy zaczęli. Ziemia nieobiecana, ostatnia nasza nowość, książka Magdaleny Trojanowskiej porusza bardzo wielowątkowo ten problem ludobójstwa w Gazie. Krótko mówiąc, mówi o geopolityce, o finansowaniu, o handlu bronią, tłumaczy, dlaczego na przykład państwa arabskie zachowują pewną powściągliwość, pokazuje, jaki system kontroli jest tam, jakie nowoczesne systemy stosuje się do namierzania celów, jak na przykład system firmy Palantir amerykańskiej typuje cele tam.